Druga rzecz, oczywiście jest tak, że ja się zgadzam, że jest łatwiej mówić do wyborców i łatwiej opowiadać tę historię, kiedy jest się w opozycji.
No wyborcy też uważają, że to jest wiarygodne po prostu.
To nie jest...
Robi się to, co się mówi. Jest się poza.
Ale też wyborcy dzisiaj, i widać to w rosnących sondażach, wyborcy uważają mnie za osobę wiarygodną, tak? Kiedy ja im opowiadam wszystko to, co paniom teraz opowiadam. Kiedy mówię im, od kilku miesięcy już opowiadam zarówno dlaczego jestem w tym rządzie, jak i co się udało w tym rządzie załatwić, jak i dlaczego nie zgadzam się ze strategią partii Razem, bo te pytania też padają na każdym wiecu. Na każdym wiecu pojawia się osoba, zwykle młody chłopak, który pyta, to niech mi pani wyjaśni, dlaczego mam głosować na panią, a nie na pana Zandberga. I ja im to wszystko tłumaczę, tak? Mówię im, że to jest decyzja, którą oni muszą podjąć. Czy chcą głosować na lewicę, która jednak nie boi się trudnych kompromisów, nie boi się trudnych porozumień po to, żeby tu i teraz wywalczyć te wszystkie sprawy, które są dla nich ważne. No na przykład też zakaz bezpłatnych staży i praktyk, to też mamy w programie i to też możemy wprowadzić w tej kadencji. Czy woli taką lewicę, która o tych wszystkich rzeczach tylko mówi? Bo to jest ten wybór po prostu.